Dużo czasu na siłownię versus mało czasu na siłownię. Ćwiczenia. Klata. Dużo czasu na siłkę, wyciskanie poziome lub rozpiętki i wyciskanie na skosie lub rozpiętki z dołu do góry. Mało czasu na siłkę, wyciskanie poziome. Plecy i tył barku. Dużo czasu na siłownię, wiosłowanie poziome, ściąganie z góry, odwrotne rozpiętki. Mało czasu na siłownię, wiosłowanie poziome. Barki. Dużo czasu na siłownię, wyciskanie nad głowę, wznosy bokiem. Mało czasu na siłownię, wyciskanie nad głowę. Nogi. Dużo czasu na siłkę, przysiad, jakaś wersja hip hinge lub jakaś wersja martwego ciągu, uginanie nóg i prostowanie nóg. A, no i jak masz dużo czasu, to warto też, żebyś zrobił coś na łydki. Mało czasu na siłkę, przysiad, jakaś wersja hip hinge lub martwego ciągu. Biceps. Dużo czasu na siłkę, uginanie stawu łokciowego. Mało czasu na siłkę, to samo. Triceps. Dużo czasu na siłkę, prostowanie stawu łokciowego. Mało czasu na siłkę, nic. Brzuch. Dużo czasu na siłkę, zgięcie kręgosłupa do przodu i zgięcie kręgosłupa do boku lub jego rotacja. Mało czasu na siłkę, nic.